Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Znalazłem takie ciekawe urządzenie. Generator funkcji typ G432. Wygląda bardzo ciekawie. I dzisiaj sprawdzimy sobie, co to ma w środku. Nie pytajcie się mnie, od czego to jest, bo nie mam pojęcia. Jest tu trochę aluminium, trochę stali, kilka śrubek do odkręcenia po bokach. Tu są dwie, tu są trzy. Made in Poland, typ G432 i rok 1978, a więc starszy ode mnie. Tutaj też będzie trochę aluminium. A najbardziej mnie interesuje, co jest w środku. A więc ja wyciągam sobie wagę, tak sobie zważymy tylko, żeby zobaczyć, ile to waży. I rozbieramy. Waga przygotowana, standardowo złotóweczka. Dzisiaj nie chodzi o zarobek, dzisiaj chodzi o sprawdzenie, co jest w środku. 2262 gramy, co by nam dało 2 zł 26 groszy. Ale mówię, kwota nie jest dzisiaj ważna. Dzisiaj najważniejsze jest to, co znajduje się w środku tego urządzenia. Waga znika i zaczynamy. Ja się biorę za pracę, a Wam życzę miłego oglądania. Śrubki odkręcone, próbujemy się do niego dostać. Coś tutaj nam się rozchodzi.
Ojejku, jaka piękna stara elektronika. Znowu trafo. Trafo zaraz sobie odetnę i spróbujemy to wygrzebać. Naprawdę sporo ciekawych rzeczy tutaj jest. O właśnie. Tu mamy aluminium, tu mamy aluminium. O, i tutaj są śrubki, żeby do tego się dostać.
Dobra, rozbiórka skończona. Zabawa całkiem, całkiem. No i tak, tą płytkę żeście widzieli. Bardzo fajna stara elektronika. Trawko. Trawko zostaje, nie rozbieram dzisiaj. Zostaje na jakąś kopalnię miedzi. Trochę aluminium. Nie ma tego dużo, ale trochę jest. Trochę drobnej stali. Obudowa też była stalowa. Trzy zmęczone. No i teraz mi wypadło z głowy potencjometry. Właśnie. To jeszcze jest aluminiowe, a reszta to jest mosiądz, mosiądz pobiał i taki kawałek miedzi.
O, i tutaj jest jeszcze kawałek miedzi. I tyle w tym było. Nie ważymy. Bardziej chodziło mi o to, żeby zobaczyć, co się mieściło w takim starym urządzeniu. I to się mieściło. Widzicie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Na razie. Cześć.